Czołem w Pięknej Polsce. Temat obyczajowy. No bo wiadomą rzeczą jest, że ten nieudolny rząd, którym dowodzi Morawiecki, kłamca ohydny, zbrodniarz, który powinien być rozliczony za zbrodnie na narodzie polskim, robi choć co. No i teraz takie dzwonią do mnie ludzie i mówią, że w mediach szum, że znów lewica wyciąga temat aborcji, związki partnerskie, takie pierdoły, nic nie warte, nic nieznaczące, a tylko mające na celu odwrócenie uwagi. Ja już kiedyś spotkałem taką panienkę z czarnego protestu, która się przyznała, że dostała kasę od PiSu na działanie właśnie, na robienie szumu. No i co jest ciekawe, no PiS, aby ukryć swoją nieudolność, wyciąga takie rzeczy obyczajowe. No to jak już chcą o obyczajowości takiej mówić, no i to ja się wtrącę tutaj. W 2019 roku rząd Mateusza Morawieckiego negocjował fundusze norweskie. No i żeby dostać kasę, wzięli i zobowiązali się, że przekażą 30 milionów euro na promocję LGBT w Polsce. Tak, tak, właśnie PiS, rząd Morawieckiego tak negocjował. I zrobili Norwegom laskę za to, że Norwegowie nie są w Unii Europejskiej, ale muszą na ten fundusz europejski wpłacać pieniądze za to, że oni tu sprzedają swoje śledzie, gaz, no ropę i tak dalej, te swoje rzeczy, które mają, którymi zarabiają na Unii Europejskiej. No ale żeby mieli dostępność do rynku, to muszą to wpłacać. I co się okazuje? Tak ten skurwiel negocjował, że 30 milionów euro do wykorzystania. Wiecie, jakie to są pieniądze? 30 milionów euro na promocję LGBT w Polsce. I nic nie dzieje się bez przyczyny. I te wszystkie czarne protesty, te marsze zboczeńców, te inne dziadostwo jest właśnie za aprobatą i przez finansowanie właśnie przez PiS. Nie dajcie się zwieść. Oni chcą przykryć tą swoją nieudolność I tak robią. No dlatego wyskoczyli z tematem teraz ta Lemparcica. No i raz, że bo to po co wywlekają o tych związkach partnerskich, o tym wszystkim? No bo przede wszystkim cel, o którym się nie mówi, a powinno się przede wszystkim mówić, to celem tego jest zmiana prawa spadkowego. Prawa dziedziczenia, tak. Bo jeżeli sobie ktoś w testamencie zażyczy, to może przekazać swój majątek na kościół, może przekazać komukolwiek, ale w kwestiach dziedziczenia jest pewnego rodzaju hierarchia. I oni ten porządek hierarchiczny chcą burzyć i wprowadzać nowy porządek, bałagan cywilizacyjny, typowy dla cywilizacji nam obcej, nie łacińskiej, to jest cywilizacja żydowska, że wybiera się co łatwiejsze, co lepsze. I rzeczywiście Żydzi tutaj są mocno zaangażowani w te związki partnerskie i popierają te marsze, to wszystko. Dlaczego? Bo to jest taka czujka wypuszczona, żeby właśnie pozmieniać prawo, bo później nagle powiedzą, aha, ten to był w gminie żydowskiej i jego majątek my, Żydzi, musimy przejąć, bo on był Żydem. No i tak sobie myśleli, tak sobie zaplanowali, wszędzie na świecie chcą to wprowadzać, czyli burzyć porządek prawa rzymskiego. No i o to chodzi, te zmiany konstytucji, ta uległość wobec Brukseli. No i znajdują się idioci dziennikarze, nawet z tych prawicowych mediów, którzy teraz będą podsycać i będą lamentować, jak ta Lemparcica, jaka ona jest po prostu zła, bo ona chce tu aborcję i te. A skąd ona ma pieniądze? A dlaczego ona nie siedzi za namawianie do mordowania dzieci? Przecież mamy prawo w Polsce, czy nie mamy? Ona powinna siedzieć już dawno, bo to jest, namawia do dokonywania zbrodni. Ona nie jest posłanką, więc jakim prawem w ogóle w Sejmie gdzieś występuje. O co chodzi? To jest z góry ukartowane i to jest działanie pisowskie. Nie dajcie się zwieść, nie dajcie się wrobić w kłótnię obyczajową. Niech se każdy w domu robi po kryjomu, co mu się podoba, a nie, że wychodzi na ulicę. No ale a oni chcą wywlekać rzeczy intymne na światło dzienne. Przecież to jest do kurwy jędzy karane. No, to jest karane. To jest artykuł 212 kodeksu karnego.
Gdzie jest oszczerstwo, obmowa i wywlekanie rzeczy intymnych na światło dzienne. To jeżeli ktoś chce wywlekać rzeczy intymne na światło dzienne, to powinien być karany. I tak jest skonstruowane prawo przez profesora Makarewicza, który stał na gruncie właśnie tych trzech filarów artykułu 212. Nie dajcie się wrobić w obyczajówkę jakąś, nie, to, że PiS na to daje nasze pieniądze, bo to że te fundusze norweskie, to jest wszystko z naszych pieniędzy. No to trzeba to podkreślać i mówić. To są oszuści, to oni teraz będą stawać w obronie życia czy coś tam. Nie będą stawać, bo dla nich to jest gra polityczna i chcą odwrócić uwagę od siebie. Dlaczego? Bo są kurwa chujami, fatalnie wszystko robią, Polskę niszczą, niszczą naród polski, to są bandyci i złodzieje. Czołem Wielkiej Polsce.